15 roku naszej ery 20 tysięcy rzymskich żołnierzy maszeruje przez germańskie bagna, nie wiedząc, że każdy ich krok prowadzi prosto w piekło. Cztery legiony, pierwszy germanicki, piąty Alaudae, 20. Valeria Victrix i 21 Rapax wracają z letniej kampanii pod dowództwem Awlusa Cecyny Severa. Wydaje się, że to rutynowy marsz, powrotny do Renu. Ale Arminius, ten sam germański wódz, który 6 lat temu wciągnął trzy legiony Publiusza Kwintiliusza Warusa w las i wymordował 17 tysięcy ludzi do ostatniego człowieka, czeka. Jak 20 tysięcy najlepiej wyszkolonych żołnierzy świata wpada w zasadzkę na gościńcu, który sami zbudowali. Długie Grobole, tak Rzymianie nazwali sieć wąskich drewnianych dróg, które zbudowali przez germańskie bagna podczas wcześniejszych kampanii. Genius inżynierii, mosty i grobole szerokości 12 stóp rzymskich, przebiegające przez mile nieprzebywalnych moczarów. Dla ciężkiej piechoty, w pełnym oporządzeniu, niosącej 70 funtów ekwipunku, te drewniane drogi były jedyną szansą na przejście. Próba marszu przez trzęsawisko oznaczała śmierć. Żołnierz w lorice segmentata tonie w bagnach szybciej niż zdąży zawołać o pomoc. Ale jest jeden problem: drewno gnije, zwłaszcza w wilgotnym północnym klimacie, gdzie deszcz pada częściej niż świeci słońce, co można porównać z próbą utrzymania suchych skarpetek podczas monsunu, tyle że stawka to nie komfort, lecz życie 20 tysięcy ludzi. Kolumna rzymska rozciągała się na mile. Z przodu szedł awangard, lekko uzbrojeni auxilia, germańscy sprzymierzeńcy i galscy jeźdźcy. Za nimi maszerowały cztery legiony w pełnym szyku bojowym. Każdy legion liczący około 5000 żołnierzy. Następnie tabor, wozy z żywnością, sprzętem oblężniczym, namiotami, rannymi, niewolnikami. Na końcu tylna straż z kohort weteranów, standardowa procedura, podręcznikowa formacja. Pierwszym sygnałem, że coś jest nie tak, było zatrzymanie się awangardu. Zwiadowcy wrócili galopem z wiadomością, która zmroziła krew w żyłach. Grobole zapadły się. Trasa, którą planowali przejść, przestała istnieć. Drewno nadal tam było, ale zamienione w rozpadające się szczątki, zbyt słabe, by utrzymać ciężar uzbrojonych mężczyzn. Cecyna stanął przed wyborem z podręcznika najgorszych dylematów dowódcy. Opcja pierwsza: zawrócić całą armię i szukać innej trasy, co oznaczało dodatkowe tygodnie marszu przez wrogie terytorium z wyczerpującymi się zapasami. Opcja druga: naprawić grobole tutaj i teraz, pod nosem nieprzyjaciela w terenie, gdzie każda germańska włócznia ma przewagę nad rzymskim gladiusem.
Wybrał opcję drugą, nie dlatego, że była dobra, dlatego, że wszystkie inne były jeszcze gorsze. Germanie obserwowali. Arminius nie był głupcem rzucającym się na przeciwnika jak rozwścieczony dzik. Był magistrem wojennym, który studiował w Rzymie, służył w legionach, znał ich każdą słabość. Wiedział, że Rzymianie muszą naprawić grobole. Wiedział, że będą to robić metodycznie, zgodnie z instrukcjami. I wiedział, że właśnie w tym momencie staną się najbardziej bezbronni. Cecyna wydał rozkaz, którego nienawidził każdy centurion. Oddziały robocze na grobole, natychmiast. Wyobraź sobie scenariusz. Jesteś legionistą. Twoja lorica segmentata waży 20 funtów, scutum, 22 funty, pilum, 10 funtów, gladius, pugio, hełm, zapasy, część namiotu, pale, narzędzia. W sumie 70 funtów. Teraz centurion mówi: zdejmij zbroję, weź siekierę i idź budować most. Aha, germańscy wojownicy są gdzieś w lesie, ale nie martw się, nakrycie będzie zapewnione. Brzmi świetnie, prawda? Mniej więcej jak pływanie z rekinami pod okiem ratownika na brzegu. Ale rozkaz to rozkaz. Tysiące legionistów zdjęły zbroje. Wzięli topory, piły, łopaty. Inne kohorty utworzyły linię obronną, tarczami do lasu, pilami w dłoniach, czekając. Kstati, jeśli ta historia cię wciąga, zostaw lajka i subskrybuj kanał. Obiecuję, najbardziej epickie momenty dopiero przed nami. No to wracamy do bagien. Praca ruszyła o świcie. Las był niepokojąco cichy. Żadnych ptaków, żadnych zwierząt, tylko wilgotny chłód, mgła nad bagnami i rytmiczny dźwięk siekier. Legionistów ścinali drzewa, okorywali, ciągnęli przez błoto. Inni wbijali pale w mulisty grunt, układali poprzecznice, wiązali konopnymi linami. Centralne ogrzewanie i termoaktywna bielizna nie były jeszcze wynalezione w tym stuleciu, więc legionistom pozostawało tylko przeklinanie i praca. Pierwsza strzała przyleciała po 2 godzinach. Świsnęła z lasu, przeszywając szyję żołnierza przy palowaniu. Mężczyzna upadł do bagna z bulgotaniem, krew zabarwiła wodę. Zanim towarzysze zareagowali, z ciemności wyleciała salwa. 20, 30, 50 strzał. Chaos, krzyki. Legionistów bez zbroi ginęli. Przewracali się do trzęsawiska. Ci w zbroi próbowali uformować linię. Ale gdzie? Germanie atakowali z lewej, znikali, atakowali z prawej. Partyzancka wojna, uderz i zwiń się.
Centurionowie ryczeli rozkazy, kohorty formowały testudo, żółwia, gdzie tarcze tworzyły skorupę. Nie było to eleganckie, bycie zamkniętym w metalowej puszce z 60 spoconym mężczyznami nigdy nie jest, ale działało. Oddziały robocze, chronione przez testudo, kontynuowały pracę. Buduj most, podczas gdy ludzie giną metr od ciebie. Nie było czasu na żałobę, tylko praca, pot i krew mieszające się z błotem. Arminius rotował oddziały. Gdy jedna grupa atakowała i wycofywała się, następna zajmowała pozycję. Rzymianie nie mieli chwili spokoju. Stały deszcz pocisków, stały gwar okrzyków, stałe napięcie. Germanie nie próbowali złamać linii frontalnie, próbowali złamać psychikę. Przez 3 dni i 3 noce legionistów pracowali jak przeklęci. Ścinali sosny, ciągnęli pnie przez bagno, wbijali pale w mulisty grunt. I cały czas ginęli. Germanie nie dawali im chwili wytchnienia. Arminius zorganizował rotację swoich wojowników tak perfekcyjnie, że Rzymianie mieli wrażenie walki z niekończącą się armią. Rano atakowały plemiona Cherusków z północy. Po południu Bruksterowie z zachodu, wieczorem Marsi ze wschodu, a nocami? Nocami przychodziły wszystkie diabły germańskich lasów jednocześnie. Strata była przerażająca, ale precyzyjna. Germanie nie zabijali przypadkowo, celowali w konkretnych ludzi. Inżynierowie ginęli pierwsi, potem centurionowie, potem najbardziej doświadczeni weterani. Arminius pamiętał z czasów służby w legionach, że rzymska armia to organizm. Zabij mózg, a ciało umrze. Więc zabijał mózg kawałek po kawałku. Ale Rzymianie mieli coś, czego Germanie nie rozumieli. Dyscyplinę graniczącą z obsesją. Kiedy ginął inżynier, jego zastępca podnosił narzędzia i kontynuował pracę. Kiedy padał centurion, Optio przejmował komendę bez sekundy wahania. Kiedy kohorta traciła 20 ludzi, pozostali 180 formowało szyk i walczyło dalej. To była walka systemów. Germańska wolność kontra rzymska maszyna wojenna. Indywidualny heroizm kontra zbiorowa dyscyplina. I w bagnach długich grobli decydowało się, który system przetrwa. Czwartego dnia o świcie grobole były gotowe, nie były idealne. Niektóre deski chwiały się, konstrukcja skrzypiała pod ciężarem, pale osiadały w mule, ale były przejezdne. Teoretycznie mogły utrzymać wagę legionów. Teoretycznie. Cecyna wydał rozkaz, którego każdy żołnierz czekał i bał się jednocześnie. Formacja marszowa, wychodzimy.
20 tysięcy ludzi zaczęło organizować się w kolumnę, auxilia na przedzie jako zwiad. Pierwszy legion germanicki za nimi, potem piąty Alaudae, 20. Valeria Victrix, 21. Rapax. Pośrodku gigantyczny tabor, setki wozów z zaopatrzeniem, sprzętem rannymi. Na końcu tylna straż z najlepszych kohort. Kolumna miała długość około 5 mil rzymskich. Na wąskich groblach szerokości 12 stóp oznaczało to jedną przerażającą rzecz. Armia zamieniała się w długiego, bezbronnego węża rozciągniętego przez bagna, niezdolnego do manewru, nie mogącego użyć swojej głównej siły formacji. Co myślisz, czy Cecyna miał jakikolwiek inny wybór niż ten samobójczy marsz? Napisz w komentarzach, jak byś postąpił na jego miejscu. Naprawdę jestem ciekaw waszej opinii. Awangarda weszła na grobole pierwsza. Ciężko uzbrojeni auxilia, germańscy sprzymierzeńcy, galijscy jeźdźcy. Deski ugięły się pod ich wagą, ale wytrzymały. Pierwsze 100 jardów przeszli bez problemu, 200 jardów, 300. I wtedy Germanie uderzyli. Nie była to chaotyczna szarża dzikich barbarzyńców. To była precyzyjnie zaplanowana, wielofazowa zasadzka, której wojskowi akademicy będą studiować przez następne 2000 lat jako podręcznikowy przykład partyzanckiej wojny. Pierwsza fala uderzyła z prawej flanki, z gęstego lasu rosnącego przy samej krawędzi bagien. Setki germańskich włóczni poszybowały w powietrze, spadając na rzymski awangard jak śmiertelny grad. Wozy przewróciły się, konie zarżały w panice, ludzie padali przebici na wylot. Zanim Rzymianie zdążyli zareagować, Germanie zniknęli z powrotem w lesie. 30 sekund ciszy. Potem druga fala, tym razem z lewej strony. Inni wojownicy, świeże siły, te same śmiertelne rezultaty, włócznie, strzały, oszczepy. Krzyki umierających mieszały się z rżeniem koni i rozkazami centurionów, próbujących utrzymać formację na groblach szerokości 3 metrów. Kolumna zatrzymała się, nie z rozkazu, z fizycznej niemożności ruchu. Przednie wozy blokowały drogę, martwe konie leżały na deskach. Ranni krzyczeli o pomoc, a grobole, te przeklęte, świeżo naprawione grobole, zaczęły się zapadać pod ciężarem zatrzymanej armii. To, co się działo przez następne godziny, było koszmarem, którego nie da się opisać w pełni bez doświadczenia bagien, strachu i chaosu jednocześnie.
Kolumna rzymska zamieniła się w pułapkę śmierci. Wyobraź sobie, że jesteś legionistą w środku tej kolumny. Przed tobą widzisz tyły swoich towarzyszy, za tobą kolejnych żołnierzy, po lewej i prawej bagno, w którym utoniesz w 30 sekund, jeśli zejdziesz z drewnianej drogi. Nad głową śmiertelny deszcz germańskich pocisków. Nie możesz się cofnąć. Za tobą tysiące ludzi. Nie możesz iść naprzód. Przed tobą zator z przewróconych wozów. Nie możesz walczyć, nie widzisz wroga. Jedyne co możesz, to stać z tarczą nad głową i czekać. Czekać na śmierć albo na cud. Arminius doskonale zaplanował tę rzeź. Nie atakował całą swoją siłą naraz. Po co ryzykować ludzi w otwartej walce z legionami? Zamiast tego używał taktyki tysiąca cięć. Grupa wojowników wychodziła z lasu, rzucała włóczniami, znikała. Kolejna grupa atakowała 200 jardów dalej, następna jeszcze dalej. Rzymianie nie mogli skoncentrować obrony, bo nie było frontu, był chaos rozciągnięty na 5 mil. Germanie wykorzystywali każdą przewagę terenu. Znali położenie każdego głębokiego miejsca w bagnie, każdej kępy twardego gruntu, każdej ścieżki przez trzęsawisko. Niektórzy wojownicy wchodzili do płytkiej wody po kolana, podchodzili do grobli od strony, gdzie Rzymianie nie spodziewali się ataku i atakowali od dołu, wciągając legionistów do bagna. Inni wspinali się na drzewa i strzelali strzałami z góry, omijając rzymskie tarcze. A najgorsza była psychologia tego wszystkiego. Rzymscy żołnierze byli wyszkoleni do walki w formacji, do patrzenia wrogowi w oczy, do zabijania w bezpośrednim starciu. Ale tutaj ginęli od niewidzialnego wroga, od strzał wylatujących z ciemności lasu, od włóczni rzucanych z odległości. Nie mogli odpowiedzieć, nie mogli się zemścić, nie mogli nawet zobaczyć twarzy tych, którzy ich zabijali. Ale co jeśli powiem wam, że Cecyna miał plan, o którym Arminius nie wiedział? Plan tak desperacki, że jego własni oficerowie uważali go za szaleństwo? Rzymski dowódca rozumiał, że nie może pozostać na groblach. Zatrzymana kolumna to martwa kolumna. Musiał ruszyć armię do przodu za każdą cenę. Ale jak ruszyć 20 tysięcy ludzi, gdy droga jest zablokowana? Wydał rozkaz, który zamroził krew w żyłach każdemu żołnierzowi. Wozy do bagna, wszystkie. Setki wozów z zaopatrzeniem, z namiotami, z żywnością, z ekwipunkiem. Wszystko, co armia zgromadziła podczas kampanii, zostało zrzucone z grobli wprost do trzęsawiska. Kosztowności, sprzęt oblężniczy, zapasy na tygodnie. Wartość kilku fortun po prostu wpadła do bagna z głuchym pluskiem. Rannych, którzy leżeli na wozach, tych, którzy nie mogli iść o własnych siłach Nie było dla nich miejsca. Niektórzy oficerowie mieli łzy w oczach, wydając ten rozkaz, ale alternatywą było, że umrą wszyscy. To był wybór godny Salomona. Poświęć część, by uratować całość. I Cecyna wybrał całość, płacąc cenę, która ścigała go do końca życia. Jak myślisz, czy miał rację? Czy poświęcenie rannych i całego zaopatrzenia było usprawiedliwione, jeśli dzięki temu przeżyła reszta armii? Podziel się swoimi przemyśleniami poniżej. To naprawdę kontrowersyjny moment. Droga wolna, kolumna ruszyła naprzód. Ale teraz byli lżejsi, szybsi i jeszcze bardziej bezbronni. Bez namiotów, bez żywności, bez sprzętu medycznego, tylko żołnierze, ich broń i desperacja. Germanie intensyfikowali ataki. Widzieli rzymską desperację i czuli krew w wodzie jak rekiny. Arminius rzucił do walki więcej plemion. Langobardów, Semnonów, Chałki. Tysiące świeżych wojowników atakowały bez przerwy. I wtedy zaczęło się coś, czego nawet Arminius nie przewidział. Piątego dnia marszu, kiedy słońce zaczęło zachodzić za germańskimi lasami, Cecyna znalazł w końcu to, czego desperacko szukał – kawałek twardego gruntu. Niewielkie wzgórze wznoszące się zaledwie 10 stóp ponad poziom bagien, ale wystarczająco duże, by pomieścić obóz dla 20 tysięcy ludzi, a raczej dla tego, co z nich zostało. Legionistów zaczęli kopać. Bez namiotów, bez odpowiedniego sprzętu, z topornymi narzędziami uratowanymi z chaosu na groblach. Ale rzymski żołnierz bez obozu warownego to martwy żołnierz. Tę prawdę wbijano im do głów od pierwszego dnia szkolenia, więc kopali. Wał obronny wyrastał centymetr po centymetrze. Rów wokół obozu poszerzał się. Pale wbijano w miękki grunt. To nie była forteca. To była desperacka barykada, ale musiała wystarczyć na jedną noc. Tylko jedną noc. Cecyna stał na prowizorycznej wieży obserwacyjnej, patrząc na ciemny las dookoła. Wiedział, co nadchodzi. Arminius nie pozwoli Rzymianom odpocząć, nie teraz, gdy są tak blisko całkowitego zniszczenia. Znaki były wszędzie, cisza lasu zbyt głęboka, brak nocnych dźwięków zwierząt, a przede wszystkim dymy ognisk w oddali, setki małych świateł między drzewami. Germanie się zbierali, przygotowywali ostateczny atak. Rzymski dowódca zwołał naradę z pozostałymi przy życiu trybunami i centurionami Primus Pilus. Spojrzał w ich zmęczone, brudne twarze. Przyjdą nocą, powiedział bez wstępu. Wszystkie plemiona naraz. To będzie ich ostatnia szansa, żeby nas wykończyć, zanim dotrzemy do Renu.
Mury wytrzymają? Spytał trybun Piątego Legionu, człowiek z raną na głowie, ledwo trzymający się na nogach. Nie, odpowiedział Cecyna z brutalną szczerością, która powinna znaleźć się w każdym podręczniku dowodzenia. Germanie podpalą palisadę, jeśli będą chcieli. Drewno jest świeże, mokre, ale dziegieć i żywica zrobią swoje. To co robimy? Cecyna uśmiechnął się. To był uśmiech wilka, który właśnie złapał węch krwi. Pozwolimy im wejść. W namiocie zapanowała cisza. Oficerowie patrzyli na dowódcę, jakby właśnie ogłosił, że umie latać. Pozwolimy im przedrzeć się przez palisadę, kontynuował Cecyna. Pozwolimy im wpaść do obozu, przekonać się, że wygrali. A kiedy będą w środku, walcząc między namiotami, które już nie istnieją, w ciemnościach, które znają gorzej niż my, wtedy zamkniemy pułapkę. Co myślisz o tym planie? Czy pozwolenie wrogowi wejść do własnego obozu to geniusz czy szaleństwo? Napisz swoją opinię w komentarzach. Mnie naprawdę interesuje, co o tym sądzisz. Oficerowie zrozumieli. Każda kohorta dostała precyzyjne rozkazy. Piąty legion na północnej ścianie będzie udawał panikę, cofając się przed germańskim atakiem. 20. Waleria na wschodzie zostawi lukę w obronie kusząco szeroką. Pierwszy germanicki i 21. Rapax w centrum obozu, ukryci, czekający na sygnał. To była taktyka odwrotna do wszystkiego, czego uczono w rzymskich akademiach wojskowych. Obóz warowny to świątynia, której nie wolno dopuścić wroga. Ale Cecyna rozumiał jedną rzecz. W ciemności germańska przewaga terenu znika. W zamkniętej przestrzeni nie mogą używać zasadzek, a w walce wręcz formacja przeciwko chaosowi, rzymska dyscyplina miażdży barbarzyńską dzikość. Noc spadła jak czarna kurtyna. Ogniska w obozie płonęły jasno, celowo, by oświetlić rzymskie pozycje i stworzyć fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Legionistów stali na wałach, celowo głośno, celowo widoczni, idealne cele. O północy usłyszeli to. Ryk tysięcy gardeł, germański okrzyk bojowy, który rozdzierał ciemność jak dziki zwierzę. Karnix, germańskie trąby wojenne, wyły jak wilki. Ziemia drżała pod ciężarem biegnących stóp. Arminius rzucił wszystko, co miał. 5, może 6 tysięcy wojowników, najlepsi z najlepszych, świeży, wypoczęci, spragnieni rzymskiej krwi.
Uderzyli we wszystkie ściany obozu jednocześnie: północ, południe, wschód, zachód. Włócznie poleciały w powietrze, spadając między rzymskich obrońców. Kilkadziesiąt drabin uderzyło o drewniany wał. Germanie wspinali się, ryczeli, wymachiwali toporami i mieczami. A Rzymianie zaczęli się cofać. Legionistów Piątego Legionu na północy rozpierzchli się w panice, zostawiając sekcję wału niemal niezabronioną. Germanie, widząc to, nabrali pewności. Więcej drabin, więcej wojowników. Przebili się przez palisadę. Na wschodniej ścianie obozu germańscy wojownicy wpadli przez przypadkowo pozostawioną lukę w obronie. 200, 300, 400. Wlewali się do środka jak woda przez pęknięty wał, pewni zwycięstwa. W ciemności widzieli cofających się Rzymian, słyszeli krzyki paniki. To była rzeź, o której będą śpiewać przez pokolenia. I wtedy rozległ się dźwięk, który znali i którego bali się najbardziej na świecie. Kornu, rzymska trąba bojowa. Trzy krótkie sygnały. Z ciemności, z miejsc, gdzie nie powinno nikogo być, wyłoniły się kohorty. Pierwszy legion germanicki od północy, 21. Rapaks od południa. Zwarte formacje, tarcze styka do tarczy, gladiusy wyciągnięte. Germanie, którzy chwilę wcześniej atakowali rozproszonego wroga, nagle znaleźli się w środku metalowego kleszcza. Cecyna zaplanował to perfekcyjnie. Ogniska obozu rozmieszczone tak, by oświetlać centrum, gdzie teraz stali Germanie, ale zostawiały cienie po bokach, gdzie czekali legioniści. W ciasnej przestrzeni obozu germańska przewaga liczebna nie miała znaczenia. Mogło walczyć tylko tylu wojowników, ilu zmieściło się w pierwszej linii. A w walce formacja przeciw formacja, jeden na jeden, rzymski miecz i dyscyplina miażdżyły germański chaos. To nie była bitwa, to była rzeźnia. Germanie próbowali wycofać się, ale droga ucieczki była zablokowana przez ich własnych towarzyszy, wciąż pchających się do obozu. Ci z tyłu nie widzieli, co dzieje się w środku, ci z przodu nie mogli uciec. Gladiusy pracowały z mechaniczną precyzją. Pchnięcie, wykręt, wyjęcie, następny wróg. Bez emocji, bez gniewu, tylko profesjonalna, zimna efektywność. Arminius, obserwujący bitwę z pobliskiego wzgórza, zrozumiał za późno. Pułapka. Rzymianie zastawili na niego jego własną taktykę. Wydał rozkaz odwrotu, ale w ciemności i chaosie niewiele plemion go usłyszało.
Kiedy świt rozjaśnił pole bitwy, przed rzymskim obozem leżało 800 germańskich ciał. Może więcej, niektóre zniknęły w bagnach, inne zostały zabrane przez uciekających. Rzymskie straty: 120 zabitych. Większość w początkowej fazie ataku, zanim pułapka się zamknęła. Ale prawdziwe zwycięstwo było psychologiczne. Germanie, którzy przez 5 dni polowali na Rzymian jak na zwierzęta, nagle sami stali się ofiarą. Arminius stracił coś więcej niż ludzi, stracił aureolę niepokonalności. Szóstego dnia kolumna rzymska ruszyła dalej. Germanie atakowali jeszcze kilka razy, ale bez przekonania, bez poprzedniej zaciekłości. Siódmego dnia legioniści ujrzeli Ren. Zbawienie, bezpieczeństwo, przeżycie. Z 20 tysięcy żołnierzy, którzy weszli do bagien Długich Grobli, 15 tysięcy dotarło do rzymskiego terytorium. 5 tysięcy zostało w germańskich trzęsawiskach, zabici, utopieni, zagubieni. Cały tabor stracony, całe zaopatrzenie przepadło, ale przeżyli. Tam, gdzie 3 legiony Warusa zginęły do ostatniego człowieka, 4 legiony Cecyny wyrwały się z pułapki. Jak myślisz, czy te straty były akceptowalne, biorąc pod uwagę, że uniknęli losu armii Warusa? Czy Cecyna zasługuje na miano wielkiego dowódcy, czy po prostu miał szczęście? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Ale historia ma ironiczny zwrot, który odkryto 2000 lat później. W 1998 roku niemieccy archeolodzy rozpoczęli wykopaliska w okolicach Kalkriese, miejscu domniemanej bitwy w lesie teutoburskim, gdzie zginęły legiony Warusa, i znaleźli coś nieoczekiwanego. Wśród tysięcy artefaktów, monet, fragmentów zbroi, broni, odkryli dowody dwóch bitew. Jedna z 9 roku, kiedy Warus zginął. Druga z 15 roku, ślady desperackiego marszu Cecyny. Te same bagna, ta sama taktyka, ten sam wróg. Znaleźli szkielety rzymskich żołnierzy wciśnięte w trzęsawisko z germańskimi włóczniami między żebrami. Znaleźli monety z roku 15, wybite na cześć kampanii Germanikusa. Znaleźli fragmenty palisad, dowód tymczasowych obozów budowanych w desperacji. Ale najbardziej poruszające było odkrycie małej plakietki z brązu, należącej do legionisty pierwszego Legionu Germanickiego. Na odwrocie wyryto napis Pontibus Longis Quintus Dies, Długie Grobole, piąty dzień, dzień nocnej bitwy. Żołnierz, który to wyrył, przeżył wystarczająco długo, by upamiętnić swój najgorszy koszmar. Dlaczego Rzymianie przeżyli tam, gdzie legion Warusa zginął? Trzy powody. Po pierwsze, Cecyna nie popełnił błędu Warusa, nie ufał germańskim przewodnikom, nie rozluźnił dyscypliny, nie pozwolił armii rozciągnąć się na niebezpieczną długość bez odpowiedniego zabezpieczenia. Po drugie, doświadczenie. Żołnierze Cecyny widzieli pole bitwy Warusa, wiedzieli, co się stało. Strach jest świetnym nauczycielem, kiedy nie paraliżuje, tylko mobilizuje. Po trzecie, improwizacja. Cecyna łamał rzymskie reguły wojskowe. Porzucał zaopatrzenie, zostawiał rannych, pozwalał wrogowi wejść do obozu. Robił rzeczy, za które w innych okolicznościach stanąłby przed trybunałem wojennym. Ale te złe decyzje uratowały armię. Bitwa pod Długimi Groblami zmieniła rzymską strategię w Germanii na zawsze. Cesarz Tyberiusz, słysząc o stratach, wydał rozkaz. Koniec z próbami podboju. Germanika nie będzie prowincją, Ren pozostanie granicą. Arminius wygrał w sensie strategicznym. Rzym nigdy nie przekroczył Renu na stałe, ale przegrał taktycznie. Cecyna udowodnił, że rzymskie legiony mogą przetrwać germańską pułapkę, jeśli dowódca ma wystarczająco zimną krew i żołnierze wystarczająco stalowe nerwy. Dzisiaj, 2000 lat później, germańskie bagna dawno wyschły. Autostrady przecinają miejsca, gdzie legionistów ginęli w trzęsawisku. Turyści robią zdjęcia na polach, które były zalane krwią, ale w muzeum w Kalkriese wciąż można zobaczyć tę małą plakietkę z napisem Piąty dzień. I kiedy patrzysz na nią, prawie słyszysz echo. Trzask łamanego drewna, krzyki walczących ludzi, plusk ciał padających do bagna. Echo bitwy, którą Rzym wygrał, tracąc i którą Germania przegrała, wygrywając.